Siemaneczko na kanale KrzychuTrenuje. Dzisiaj sobie zaczniemy nieco inaczej, bo od rozrobienia odżyweczek. Tutaj niestety wszystko się kończy. A mniej więcej, panie. Nie musi być cała miareczka, panie. Dobra. Dorzucimy sobie dla smaku trochę BCAA. Taką miareczkę. Przypominam, że BCAA możecie oczywiście wygrać. Wystarczy oglądać kolejne materiały. Kreatynki przed treningiem również sobie doładujemy. Podstawą mojego treningu ostatnio są oczywiście żelki. Trzeba jakoś wrócić, a fajnie przy ciężkich seriach załadować trochę cukru. Jak ktoś ma takie wahania, to jest spoko. Jeszcze tutaj trzeba załączyć music, żeby nam się tutaj Żegnam się z Wami. Pamiętajcie o kodzie rabatowym KrzychuTrenuje, dzięki któremu na sprzęt Marbo Sport otrzymujecie 10% zniżki. Nie dotyczy zestawów i sprzętu przecenionego. Odnośnie jeszcze treningu, niestety czuję mocny spadek, mniej więcej z 30% siły zeszło przez tą chorobę. Na wadze 4,5-5 kg rano mniej, także bardzo dużo, bardzo dużo straty. I co? Dzięki za uwagę. Powoli wracamy, niedługo trening i z Adrianem, i z wieloma innymi osobami. Także dzięki za uwagę. Pozdrowionka.